Jest to jasny, potężny przekaz. Nie? I myślę, że on musi być nagłośniony.
Nie dowierzam, że w takim cywilizowanym świecie, w jakim żyjemy, można po prostu bezbronnym dzieciom robić krzywdę i śmiać się z tego.
To przykro, bardzo przykro jest. Piękne dzieci, a nie mają szansy na, na życie.
Uważam, że sprawa powinna być nagłośniona. Także w interesie innych dzieci, które są zabijane.
Proszę pani, jest to wszystko okropne. To jest, to jest, to jest w ogóle jakieś szaleństwo. Pani ta doktor Jagielska, no to jest w ogóle, no nie wiem, ona takie ma te oczy, jakby w nich siedziało zło okropne.
No, film bardzo taki wzruszający, poruszający różne tematy, zwłaszcza od tej strony e, pracowniczej, tak? Można też się dowiedzieć, bo to nie, nie zawsze widzimy, nie zawsze słyszymy, jak też reagują na to zwykli pracownicy, no, którzy są e, w służbie zdrowia publicznej, a muszą wykonywać zadania nie zawsze zgodnie z własnym sumieniem czy z własnymi poglądami.
Kto według Pani powinien obejrzeć ten film?
Szczególnie ci, którzy popierają aborcję, żeby odpowiedzieli sobie na pytanie, czy z pełną wiedzą nadal będą ją popierać.
Nie trzeba być nawet osobą wierzącą, żeby być przeciwko temu. Wystarczy być człowiekiem i wystarczy znać biologię i wtedy wiadomo, kiedy zaczyna się życie ludzkie i jak człowiek reaguje, że wiadomo, to dziecko cierpi, tak, nawet jeśli jest bardzo maleńkie, bo przecież jest unerwione już, tak, więc tutaj brakuje nie tylko dobrej woli, ale też wiedzy.
Film bardzo wstrząsający, pokazujący prawdę o morderstwie, zabijaniu dzieci. Aborcja to morderstwo.
Jakie wrażenia? I jakie mają Pana odczucia przy tworzeniu tego filmu?
Bolesne i trudne, ale to nie moje odczucia są najważniejsze. Najważniejsze są, jest to, że giną dzieci, trzeba temu przeciwdziałać. Trzeba wszystkich lekarzy aborterów pozamykać do więzienia, nie na jakieś tam śmieszne zawiasy czy grzywny. Trzeba im po prostu zasądzać o dwadzieścia pięć lat w górę. dwadzieścia pięć dla tych, którzy pójdą na współpracę, dla reszty dożywocie. Albo może trzeba przywrócić karę główną. I to jest przesłanie moje do wszystkich lekarzy aborterów. Wy odpowiecie za to, odpowiecie za te dzieci zabijane chlorkiem potasu, odpowiecie za to, za dzieci odkładane w misce nerkowatej, rzucane gdzieś na, na parapet. Za wszystko odpowiecie. My was wcześniej czy później dopadniemy.